Dobra, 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 no.
Ze mną Mateusz Święcicki, komentator Eleven Sport. E, Spotkaliśmy tutaj przy meczu reprezentacji Polski z Francją, jedną ósmą finału. Odczucia przed tym meczem, e, taka zapowiedź z pana strony.
Ja jestem nieuzasadnionym optymistą i uważam, że nieuzasadniony optymizm jest znakomitym paliwem w życiu, więc jak ktoś zamierza wpisać pesymistyczny komentarz, więc niech odpuści. Najważniejszy jest optymizm. Nie przejdziemy, ale...
I jeszcze, ale trzeba wierzyć, chociaż tak powiedzieć. Jeszcze pytanie. Skomentowanie finału Ligi Mistrzów ze swoimi dwiema ulubionymi e, drużynami z Serie A na przykład, albo druga drużyna z Premier League, czy skomentowanie finału Mistrzostw Świata z reprezentacją Polski?
Nie, Liga Mistrzów zdecydowanie, dlatego że ja się nie nadaję i nie chciałbym komentować meczów reprezentacji.
Liga Mistrzów? Mhm. A z jakiego powodu, tak? Bo wiem, że spe- specjalizuje się pan w piłce włoskiej, no niesamowite historie się opowiadają podczas tych transmisji, ale czemu nie reprezentacja Polski zagłębienie się w tajniki tej gry?
Bo ja nie czuję tego patosu.
Mhm. Mhm.
I uważam, że trzeba bardziej komentować sercem mecze reprezentacji niż rozumem, a w życiu się zawsze bardziej kierowałem rozumem niż sercem, choć być może nie widać. <laughs>
To jeszcze pytanie na koniec. Ulubiony piłkarz w Serie A i dlaczego? Uzasadnienie, krótkie.
Theo Hernandez. Ale mam nadzieję, że on dzisiaj zagra słabo w meczu z Polską, a dlatego...
A wróci do swojej dyspozycji w meczach Ligi Włoskiej, tak?
Dokładnie. A Olivier Giroud pobije rekord Thierry'ego Henry, ale dopiero po mundialu.
Dziękuję bardzo.
Dzięki. Pozdrowienia.